Publicysta, teoretyk, marksista.
He travelled for work, installed satellite internet in isolated places, tiny dust-eating towns in the desert, lumps of shacks in the hills. But wherever he went, however small, there'd always be a church and there'd always be a gas station.
Ale já ano. Jsem markýza a on markýz, králův bratranec, jsme šlechtici a chováme se podle toho, tak jste mě, mámo, vychovala. Hrdost, nepochybně.
Potem szukam też informacji o tym, dlaczego ludzie rozjeżdżają zwierzęta i dowiaduję się, że czasami dla zwykłej zabawy. Zadaję pytanie w wątku o przemocy wobec ptaków. Dlaczego nikogo nie przeraża widok rozjechanych zwierzęcych zwłok?
A teraz numer telefonu musiałem zmienić, bo do mnie z sekty jednej dzwonili, że dom chcą wyegzorcyzmować, bo szatan w nim zamieszkał, i z innej sekty, że nabożeństwo chcą u mnie odprawić, też dlatego, że szatan w nim zamieszkał.
Tu chciałam tak powiedzieć, że jeżeli się popatrzymy na kulturę popularną, też popatrzymy się na gry, to zauważamy, że właśnie te postacie cyborgiczne, cyfrowo określane, wcale nie w taki oczywisty sposób rezygnują z tych atrybutów seksualnych, wręcz przeciwnie.
Filozofia jest zamknięta na przyszłość. Jest otwarta, ale w sposób negatywny. Dopiero jak nieprzewidywalne nadejdzie, myślenie jakby w tył, myślenie do tyłu ustanowi warunki jego nadejścia.